Ej, wiecie co, dzisiaj dowiedziałem się, że zjadłem starą bułkę sprzed tygodnia chyba w szkole, bo zapomniałem wziąć nową, nowej bułki, buł, bułki znaczy. To po prostu było straszne, mega straszne po prostu, no. Pokażę wam zaraz coś, pokażę wam zaraz coś, pokażę wam zaraz coś. Bum!
Ale czego się gapisz, ja to jem. Daj mi spokojnie zjeść, no. No daj mi no.
Mam, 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 mam. On je, je, bez przerwy, nasypałem mu ledwo co jedzenia i teraz, że tylko wody mu nie zmieniłem, a coś za coś. <laughs> Coś za coś. Gdybym mu zmienił wodę, to mu nie nasypał jedzenia. Tak to działa, tak to działa, tak zawsze to działa.
No ale co ty mi kurde, lepiej wody mi zmień, pić mi się teraz będzie chciało, no. No. I czego? To ja po suficie mam wody szukać? Nie, wodę w misce.
Logiczne. To jest kot. On myśli. On myśli. Chęcią bym sobie wypił mleko, bo jakieś płatki zjadł, ale nie ma mleka. Nie mam, znaczy kończy się mleko, a nie chcę, bo jutro rano będą się mnie czepiali, że całe mleko wypiłem i do kawy nie będą, ale ciemno, nic nie widzicie, ale magia. I nie, nic nie będzie, po prostu mega, po prostu no nie mogę, no. I co ja teraz? No ja bym chciał zjeść, no i co? I nie ma, nie mogę. Nie mogę. No i co mam zrobić, no? Zobaczcie, no to jest Steama otwartego i mam normalnie dwieście pięćdziesiąt gier, nie wiem czy widzicie w sumie. O, tutaj. O, ile gier, widzicie? I ja nie mam w co grać. Uwierzycie, ja nie mam w co grać. Nie, nie mam. Mam dwieście czterdzieści pięć gier, a w tym z połowa z tego to jest yy, te takie niezależne, wiecie. No i takie free to play. No dobra, może nie połowa, no. cztery pięć gier, gier to jest free to play, typu Team Fortress, Alien Swarm i tak dalej, i tak dalej, więc... A reszta to są takie niezależne, a tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt to są niezależne i pełnoprawne gry. To tak w sumie nie jest tak źle. Co nie? Ehm, jeszcze nagrałem ten nowy odcinek z Seven Days to Die, który pojawi się w środę. Będzie on o nowym, o nowej alfie, której trochę się pogubiłem z, z tym całym tam mówieniem, co i jak mam, miałem zrobić. I trochę mi to nie wyszło, ale mam nadzieję, że wam się i tak i tak spodoba. Trochę to tam prze, przetenteguję, więc, więc mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie, no. A jak nie, no to trudno się mówi, prawda? E, sprzedałem ostatnio sporo kart na Steamie, nie wiem po co, ale sprzedałem, bo mi się nudziło. I już mam zero przecinek sześćdziesiąt trzy euro, czyli sześćdziesiąt trzy centy. Mogę na coś wydać. Oh yeah, na coś na pewno wydam kiedyś. No ale co ja tu będę wam ględził o byle czym. Eee, wczoraj zauważyłem, patrzcie, poczekajcie, pokażę wam jeszcze coś na Social Blade. To jest ogólnie strona, wiecie, nam pokazują moje statystyki. Pa-, patrzajcie, patrzajcie tutaj, czekajcie, widzicie, widzicie, widzicie? Eee, to jest chyba tutaj, o, gdzieś o tak o. O tutaj, tutaj. trzydzieści pięć subskrypcji w jeden dzień, potem było jeden, chociaż to tego po prostu nie wyliczyło. dwadzieścia dwa i dziewięć. No to jest dziwne, bo dawno tak nie było, tak samo wyświetlenia.
dwa tysiące trzy, cztery, trzy, no ale te dwa tysiące tak naprawdę są wyświetlenia z dnia wczorajszego i dzisiejszego, plus jeszcze tam dojdą jeszcze z dzisiejszego, tak mi się wydaje, ale to jest dziwne, bo dawno tak nie było, naprawdę. trzydzieści pięć subskrypcji w jeden dzień, no to jest naprawdę dziwne, no, no chyba że coś po prostu pomyliło się, teraz mam pięćdziesiąt pięć, ja pokazuję pięćdziesiąt osiem, czyli dwadzieścia dwa mi przybyły, no nie tak źle, szczerze mówiąc, nie tak źle, więc no. Cieszę się, cieszę się bardzo no i cieszę się, że też wam coś seria się podoba, co mówię w każdym, w każdym vlogu praktycznie. Dobra, ja się ja tutaj już nie będę wam tutaj gadał bez nic, bez żadnego sensu, więc na razie, cześć i pa. Ziu.